Tak, tak, panie ministrze, ma pan rację w tym micie 14, że CPK wjechało walcem w nasze środowisko i próbuje nas rozjeżdżać. To smutny dla nas dzień, nawet stosownie się ubrałem pod potrzeby żałobne. Pan mówi, że od kilkudziesięciu lat nie mieliśmy dużych inwestycji infrastrukturalnych. To oczywiście nieprawda, ale chcę powiedzieć, że ostatnio od 2015 roku to są duże inwestycje infrastrukturalne, ale które są praktycznie nietrafione. To inwestycja Ostrołęka, to stępka pod prom i ten nieszczęśliwy port, który pan nas komunikuje i prowadzi monolog, a nie dialog. Mówi pan, że panu się wydaje i my również potwierdzamy to, że panu się tylko wydaje. Pańska wiedza z tego zakresu jest naprawdę niewielka i należy słuchać fachowców. W związku z tym odwołujemy się do nauki i postępu, a nie tylko chęci i marzeń. Pan mówi, że wydaje panu się, że transparentnie pan komunikuje ludzi. To faktycznie, to monolog, a nie dialog. W związku z tym myśmy przedstawili wiele wariantów innych rozwiązań korzystnych dla polskiego lotnictwa i infrastruktury, która ma temu towarzyszyć. Ale co? Pan to wyrzuca do kosza. Pan komunikuje nas, że w najbliższym czasie będzie lokalizacja i rezerwacja terenu. Na dzień dzisiejszy praktycznie tego nie ma. Nie jest nawet złożony wniosek. W związku z tym rozpoczyna pan tak zwane wykupy dobrowolne. Mówi pan z jednej strony o bilionach, jak ta inwestycja będzie przynosić, a z drugiej strony pan proponuje 5 zł za metr dla rolników. Czy to nie jest ironia? Czy to nie jest kpienie z prawdziwych, normalnych, dobrych rolników? Czy pan chce naprawdę zrujnować najlepsze gleby w Polsce? Czy pan chce mieć właśnie, zapisać się do historii w tym zakresie? Pan również mówi o tym, że w kolejnych etapach, zgodnie z prawem, zgodnie z logiką, będzie prowadzona ta inwestycja. I mieszkańcy tu nie widzą ani logiki, ani rozwagi, ani nawet rozumu. Pan nas informuje, znowu monologuje, że nie możemy żyć w niepewności, bo pan nas oczywiście informuje.
I co z tego? Proszę mi powiedzieć, gdzie są nieruchomości zamienne, gdzie trzeba wyprowadzić ośrodki pomocy społecznej, gdzie pan chce przebudować cmentarz, gdzie chce pan ulokować dwa kościoły, gdzie pan tą infrastrukturę ogólną społeczeństwa na trzech gminach chce zrobić. Nie ma żadnej konkretnej odpowiedzi. Pan się rzuca na instytuty naukowe, żeby im poodbierać glebę. To niegodne, panie ministrze. Rujnowanie instytucji jest waszą domeną, w tym instytutów badawczych i naukowych. W konkluzji tego, że pańskiego mitu, który pan rzekomo chce obalać, mówi, że to zostało już postanowione. Więc jak przedstawiają się konsultacje? Jak pan sobie wyobraża? Pan przychodzi z butami brudnymi, podstaw prawnych, wykonuje pan jakieś czynności, które mówi pan, że będą to zbawieniem dla nas. Dziękujemy za takie zbawienie, panie ministrze. Już jak pan widzi, szykujemy się na pogrzeb.